Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na dzisiejszym naszym treningu. Nasz dzisiejszy trening to już kolejny krok ku temu, by nauczyć się czytać i pisać. Przypomnijmy sobie na początek, jakie głoski do tej pory poznaliśmy. Poznaliśmy głoskę O, którą nazwaliśmy samogłoską. Czy pamiętacie, dlaczego nazwaliśmy ją samogłoską? Dlatego, że możemy tę głoskę swobodnie przedłużać, tak jak nam pasuje. Możemy mówić o i bardzo długo ją wymawiać i ona do tego nie potrzebuje żadnej pomocnicy. Dlatego nazwaliśmy ją samogłoską. Jeżeli chcemy zobaczyć, jak wygląda jej model graficzny, czyli litera, to możemy popatrzeć sobie na nasze O i specjalnie jest ono dzisiaj na nasze potrzeby pokolorowana w kolorze czerwonym. Po to, żebyśmy zapamiętali sobie, ponieważ w naszych klasach, w naszych salach przedszkolnych, tam gdzie pojawiają się litery, są one zazwyczaj w dwóch kolorach. Jest kolor czerwony i kolor niebieski. Kolorem czerwonym oznaczamy właśnie samogłoski, czyli te głoski, które możemy przedłużać i które możemy wymawiać swobodnie, przedłużając je. I mamy też kolor niebieski, który jest przeznaczony dla spółgłosek, czyli dla tych głosek, które, żeby je przedłużyć, potrzebują pomocnika. Poznaliśmy już taką spółgłoskę. Jest to my. M, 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 bardzo króciutko wymawiane, ale możemy ją przedłużyć, ale tylko wtedy, kiedy dodamy jej pomocnika. Tym pomocnikiem będzie samogłoska. Wtedy możemy powiedzieć M, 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 ale wyraźnie słyszymy, że dodaliśmy przed nią głoskę E. Albo możemy powiedzieć my, my, to jest my. Wtedy słyszymy, że dodaliśmy głoskę y tuż za naszą głoską my. A jak wygląda model graficzny naszej głoski m? Otóż wygląda w ten sposób i mamy w kolorze niebieskim zakolorowaną tę literę. Jest to spółgłoska. Czyli, moi drodzy, poznaliśmy do tej pory dwie głoski. Głoskę O i głoskę M. Jest różnica, prawda? O, M. Proszę bardzo. A teraz obie litery już, bo litery to jest to, co widać, a głoski to, co słychać. Teraz mówię M, O i nie widać moich liter. Słyszę tylko głoski i wymawiam głoski. Ale kiedy pokażę ich modele graficzne, to już one stają się literami. Mamy M, mamy O. Spróbujmy teraz połączyć obie litery i co nam powstanie? M, O, mo, mo, mo. Przeczytajcie wspólnie razem ze mną. Mo, mo. A teraz przestawię moje litery.
I zobaczmy, co mamy. Mamy om, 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 om. Połączyliśmy i stworzyliśmy om. Mamy om. Świetnie. Kochani, dzisiaj przed nami nowa głoska i nowa litera. Ale nim zaczniemy zabawę z tą głoską, to kilka słów. Kochani, za oknami jesień. Co prawda piękna, złota polska jesień. Pogoda cudowna, słoneczko świeciło, przynajmniej u mnie, ja nie mogę dzisiaj narzekać na brak pogody, bo naprawdę było pięknie. Ale kiedy nastaje jesień, to możemy się spodziewać, że już powolutku nadchodzi zima. Wiadomo, że te dwie pory roku, choć piękne, przynoszą nam piękne dary, wspaniałe możliwości spędzania czasu na świeżym powietrzu, to jednak są to takie pory roku, kiedy zaczynamy narzekać na brak kondycji, na brak odporności. Pojawiają się katarki, pojawiają się kaszelki, pojawia się chrypka, a więc same problemy. Moi drodzy, możemy tego uniknąć, ale jak to zrobić? Żeby uniknąć wszelkiego rodzaju problemów zdrowotnych związanych właśnie z przeziębieniami, należy się między innymi zdrowo odżywiać. A jeżeli mówimy o zdrowym odżywianiu, to oczywiście nie możemy zapomnieć o witaminach. Gdzie je znajdziemy? Kochani, witaminy znajdziemy w warzywach i owocach. Pamiętajcie, powinniśmy zjadać dziennie 5 porcji warzyw i owoców. Dzisiaj zatem nasz trening będziemy prowadzić przy użyciu witamin, które znajdziemy w owocach. Przygotowałam dla Was tutaj kilka owoców. Owoce polskie, owoce zagraniczne, część prawdziwych, część obrazkowych, ale nic to. Będziemy pracować z tymi właśnie owocami. Pierwszym owocem, który chcę Wam pokazać, a który na pewno doskonale znacie, to nasze piękne, soczyste jabłko. Kochani, rośnie ono na jabłoni i tych jabłek no mamy bardzo dużo. Polska słynie z uprawy jabłek. Pokażę Wam, to jest jabłko ogrodowe, które wyrosło w ogrodzie, a tutaj mam jabłko z dzikiej jabłoni. Zobaczcie, dwa jabłuszka, jedno mniejsze, drugie większe, ale mogę Was zapewnić, że oba pyszne i oba zawierają bardzo dużo witamin. I teraz, kochani, jeżeli mowa o jabłku, posłuchajcie, jabłko. Gdzie w tym słowie mieszka A i czy w ogóle mieszka głoska A? Zastanówcie się nad tym dobrze. Jabłko, jabłko. Możemy sobie to słowo tak rozciągnąć i sprawdzić, czy słyszymy A. Jabłko, jabłko, jabłko. Oczywiście, kochani, na drugiej pozycji usłyszałam wyraźnie głoskę A. Jabłko, jabłko. Oczywiście A mieszka na drugiej pozycji, czyli można powiedzieć w środku tego słowa.
A teraz spróbujmy podzielić jabłko na sylaby. Jak to zrobić? Przygotowane rączki do klaskania i wspólnie ćwiczymy. Jabłko. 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 Bardzo trudno było nam podzielić na sylaby, dlatego że głoska B i Ł były tak blisko siebie, że tworzyły takie dziwne połączenie sylab, tych głosek. Trudno nam było dokonać podziału, ale udało się. Jabłko. I teraz, moi drodzy, skoro już wiemy, gdzie w tym słowie mieszka A, przejdźmy do kolejnego owocu. Tym kolejnym owocem jest zielona, pachnąca, o tak, zdecydowanie pachnąca, gruszka. Również rośnie w polskich sadach, na drzewach, a te drzewa nazywają się grusze. Pamiętajcie, gruszka, owoc, rośnie na drzewie, które nazywa się grusza. A więc uwaga, sprawdźmy, czy w słowie gruszka mieszka A. Gruszka, gruszka, gruszka. Tak, wyraźnie słychać A na końcu tego słowa. W słowie gruszka A mieszka na samym końcu. A więc kolejny owoc, który ma głoskę A. Spróbujmy teraz wyklaskać sylaby. Gruszka. Dwie sylaby. W słowie gruszka mieszkają dwie sylaby. No dobrze, a teraz pora przejść do kolejnych owoców. Mam przygotowany kolejny owoc. Nie jest to owoc polski, chociaż wielu osobom udało się go wyhodować na drzewku u siebie w domu, na drzewku cytrynowym, bo to jest owoc cytryny. To jest cytryna. Cytryna zawiera bardzo dużo witaminy C. Witamina C to witamina odpowiedzialna za naszą odporność, a więc powinniśmy jej bardzo dużo spożywać w okresie jesienno-zimowym. Pamiętajcie, nie zapominajcie o cytrusach, bo cytryna i jeszcze kilka innych owoców należy do grupy cytrusów. Uwaga, czy w słowie cytryna mieszka A? Cytryna, cytryna. Oczywiście znowu mamy A na końcu tego słowa. W słowie cytryna A mieszka na końcu. Pięknie pachnie ta moja cytryna. Podzielmy ją teraz na sylaby. Cy, try, na. Cytryna, trzy sylaby. No doskonale. Słuchajcie, kolejny owoc, nie tak kwaśny jak cytryna, to jest mandarynka. Jest mniejsza od owocu pomarańczy. Jest to mandarynka, często też bardzo słodziutka, czasami bezpestkowa. Słuchajcie, czy w słowie mandarynka mieszka A? Sprawdźmy i wysłuchajmy. Mandarynka.
Mandarynka. Ojej, ja mam wrażenie, jakby w tym słowie mieszkało kilka tych głosek A. Czy wam się nie wydaje, że tam są co najmniej dwie, a może nawet trzy głoski A? Wysłuchajmy, gdzie one mogą być. Mandarynka. Mandarynka. No wiecie co, trudno mi określić, gdzie one są. Wiecie co, mam pomysł? Spróbujmy pogłoskować to słowo. Może uda nam się rozszyfrować, gdzie to A mieszka. Mandarynka, długie słowo. M, A, mamy pierwsze A, N, D, A, drugie A, R, Y, N, K, A. W tym słowie mandarynka mieszkają aż trzy głoski A. Słuchajcie, to jest naprawdę ciekawy owoc. Nie dosyć, że jest pyszny, to jeszcze ma trzy szukane przez nas dzisiaj głoski A. W środku dwie, jedna na samym końcu. Mandarynka też pięknie pachnie. Ciekawe, czy będziemy umieli podzielić ją na sylaby. Oczywiście nie mandarynka, nazwę tego owocu. Mandarynka, jak to zrobić? Man, da, ryn, ka. Czy mi się wydaje, czy tam są cztery sylaby? Man, da, ryn, ka. Tak, zdecydowanie cztery sylaby. Słuchajcie, bardzo długie to słowo mandarynka. No dobra, mam jeszcze kilka owoców, tym razem rysunkowych. Uwaga, czy znacie ten owoc? Taki pyszny, soczysty, doskonały na sok. Można naprawdę czasami tego soku dodawać do wody, jako oranżatkę sobie zrobić na przykład. Tak, to są winogrona. Moi drodzy, winogrona rosną na takich pięknych, pnących roślinach. Często w naszych ogrodach oplatają ściany, mury. Winogrona, czy w tym słowie mieszka A? Zastanówmy się. Mamy tutaj kiść winogron i teraz, czy to mieszka tutaj A? Winogrona. Uwaga. Winogrona. Winogrona. Tak, moi drodzy, kolejna nazwa owocu, gdzie A mieszka na samym końcu. To są winogrona, a na końcu mają A. Doskonale. A teraz spróbujmy podzielić na sylaby to słowo. Wi, no, gro, na. Cztery sylaby, znowu cztery sylaby, tak jak w przypadku mandarynki. Okej, no to sprawdźmy. Teraz mam, słuchajcie, na jednej planszy dwa owoce, pyszne i soczyste. U góry truskawka. Truskawka. Truskawka pyszna, soczysta. Niestety owoc sezonowy. Nie możemy się nią cieszyć przez cały rok. No chyba że mrożona, chyba że w kompocie, jak najbardziej. Natomiast jako świeże owoce, no trudno nam je dostać. Czasami w jakichś sklepach, w hipermarketach nam się udaje, ale nasze polskie truskawki to są owoce sezonowe, które pojawiają się tylko w okresie od maja. Możemy delektować się ich smakiem. Czy w słowie truskawka mieszka A?
Truskawka. Trochę Wam pomogłam. Tak, w tym słowie mieszkają znowu dwie głoski A. Jedna mieszka w środku, druga mieszka na końcu. Truskawka. Wyraźnie słychać. Truskawka. A jeżeli pogłoskujemy, nie pogłoskujemy, a podzielimy na sylaby. Truskawka. Trzy sylaby. Doskonale. I jeszcze jeden owoc na planszy. Owoc egzotyczny, przepyszny, soczysty, bardzo zdrowy. Zawiera dużo soku, dużo wody. Jest to arbuz. Czy w tym słowie w nazwie owocu mieszka A? Arbuz, arbuz, arbuz. Oczywiście na samym początku mieszka A. A teraz jak podzielimy na sylaby? Arbuz, arbuz. Dwie sylaby. I na zakończenie owoc, który doskonale znacie, być może nie tylko jako owoc, ale znacie jako domek pewnego bohatera bajki. Może znacie SpongeBoba? Tak, takiego mieszkańca mórz i oceanów, SpongeBob. SpongeBob mieszkał w domku z ananasa. Jeżeli lubicie SpongeBoba, na pewno ten owoc jest Wam doskonale znany. Słuchajcie, to jest ananas. Sprawdźmy, czy w tym słowie mieszka A. A jeżeli mieszka, to czy tylko jedno A? Sprawdźmy to. Ananas. Ananas. Ja naliczyłam trzy głoski A. A Wy? Sprawdźmy. A, N, A, N, A, S. No tak, ananas ma trzy głoski A. Jedna na początku, dwie w środku. A teraz podzielmy na sylaby. A, na, nas. Trzy sylaby. Kochani, dzisiaj chciałabym Wam też pokazać, jak wygląda, bo bawiliśmy się głoską, ale warto też wspomnieć, jak wygląda model graficzny naszej głoski, czyli gdy stanie się ona literą, jak będzie wyglądać. Ciekawe, czy domyślacie się, jakiego koloru użyłam, by zakolorować nasze A. Podpowiem Wam. A, A. Mogę tę głoskę przedłużać, czyli należy ona do rodziny samogłosek. A jest jak O, A, O. Czyli jest to samogłoska. Domyślacie się, w jakim kolorze będzie nasza litera? Nasza litera będzie, uwaga, jaka? Czerwona. Oczywiście, to jest nasze A. Zobaczcie, jak wygląda. To jest oczywiście litera drukowana. Niedługo przejdziemy do pisania tych liter w formie już takiej pisanej. A więc, moi drodzy, mamy literę A. Jest to samogłoska. Wobec tego przypomnijmy sobie, poznaliśmy jeszcze jedną samogłoskę.
O, A, O, A, O. Świetnie. A spróbujmy przeczytać je razem. Czy będzie to łatwo? A, O, A, O, A, O. Takie dziwne połączenie dwóch samogłosek. A teraz spróbujmy, przestawmy te litery i przeczytajmy teraz. O, A, O, A, O, A. Nic nieznaczące O, A. Ale uwaga, teraz będzie ciekawie, bo teraz mamy spółgłoskę M i mamy samogłoskę A. A, M, A, M, am, am. A, M tworzy am. A teraz przestawmy i mamy M, A, M, A, ma. M, A, ma. Ma. Super. Ma. Am, am, am. M, A, ma, ma. A teraz spróbujmy sobie połączyć jeszcze raz dla przypomnienia. O, M, O, M, om, om. A jak przestawimy? M, O, M, O, mo, mo. Czyli, kochani, jesteśmy w stanie połączyć teraz nasze wszystkie, nie wiem, czy mi się to uda. Spróbujmy teraz połączyć nasze trzy poznane litery i przeczytajmy. A, M, O, amo, amo, amo. A teraz przestawmy je jeszcze inaczej. Może w ten sposób. I zobaczymy, co nam teraz wyjdzie. Uwaga. Oma, o, m, a, oma, oma. Było amo, a teraz mamy oma, oma. Kochani, i tak będziemy się bawić w ciągu dalszym, kiedy będziemy poznawali kolejne głoski, kolejne litery. Będziemy czytać, będziemy się, myślę, doskonale bawić. A dzisiaj, kiedy już ta jesień za oknem, pamiętajcie, żeby zadbać o swoje zdrowie, o odpowiednie odżywianie. Zachęcam Was do tego, byście zawsze do swojej śniadaniówki, gdy idziecie do szkoły albo do przedszkola, żebyście zawsze ze sobą zabrali jakiś owoc. Naprawdę to jest coś niesamowitego, ile dobrodziejstwa w tych owocach, ile witamin, samo zdrowie. A gdy będziecie dbać o zdrowie, nie będziecie chorować i będziecie mogli cieszyć się jesienią, a później zimą i oczywiście zabawami na śniegu.
Życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, dużo radości i owocnej pracy i nauki. Trzymajcie się, cześć!